'Cause the music does me good and it gets me, it, it gets me every time.
Siemanko, siemanko, z tej strony Machony. Mam dzisiaj dla Was cztery race włoskie. Dobrze możecie pamiętać tą właśnie czerwoną racę włoską, która tak bardzo mnie zaskoczyła. Więc postanowiłem sobie zakupić pozostałe trzy kolory: żółty, niebieski i zielony. I wytestujemy sobie, który z tych trzech kolorów daje najładniejsze światło, najładniej dymi i która Wam się najbardziej spodobała i osobiście mi. A więc zapraszam do oglądania.
Jest, leci ciągle. A tym się nudzi i do nas strzelają. Tym się nudzi i do nas strzelają. No bo... Bo słyszałem.
Ania, zrób mi kawkę. Też bym dziękował. Nadszedł czas na króciutkie podsumowanie owych rac włoskich. Zacznę może od najgorszej do najlepszej. Czwarte miejsce zajmuje raca niebieska. Światło było bardzo, bardzo słabe, ale trzeba przyznać, że kolorek niebieski bardzo piękny. Trzecie miejsce zajmuje raca żółta. Jeśli chodzi o moc, moc już była naprawdę dobra. Jeśli chodzi o kolor, czy to był żółty, ciężko mi jest stwierdzić. Bardziej bym powiedział, że to kolor był bardziej biały, kolor żarówki, zwykły dzienny kolor światła. Na drugim miejscu jest kolor zielony, ładne zielone światło i moc już była naprawdę mocna. I na pierwszym miejscu raca czerwona, naprawdę bardzo mocne, intensywne, czerwone światło. To byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Piszcie mi w komentarzach, która Wam się najbardziej spodobała, którą Wy byście zakupili sobie. Trzymajcie się ciepło, na razie.